Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Izak, a za nami faza grupowa Majora P G L w Krakowie. Cztery dni, trzydzieści trzy spotkania i Izak Zombie to oczywiście em, pora na podsumowanie tego ostatniego dnia. Słuchajcie, ja już jestem kompletnie zniszczony, ale specjalnie dla Was, y, bo chcieliście takie podsumowanie, to jeszcze takie podsumowanie dla Was nagrywam. Dzisiaj dzień pełen wrażeń, pełen emocji negatywnych, pozytywnych, zaskoczeń, niespodzianek, krzyków, wrzasków właściwie, smutków, łez, radości. To było, to był dzień czwarty na tym Majorze i oczywiście najważniejsza info-, informacja to jest taka, że Virtus Pro zagra w Tauron Arenie. Virtus Pro awansuje z grupy z bilansem trzy dwa. Także dzisiaj to był naprawdę trudny, ciężki dzień dla Virtusów, na pewno dla wszystkich kibiców, dla komentatorów, ale udało się awansować. Virtusi zagrają w ćwierćfinale, także jest czego się cie-, z czego się cieszyć. Zagrają w ćwierćfinale z North i zagrają w sobotę. Także to takie najważniejsze informacje. Możecie strzelić lajka dla mnie za to podsumowanie jeszcze, bo dzisiejsze jest naprawdę najtrudniejsze chyba ze wszystkich. W końcu będę mógł się wyspać troszeczkę, bo jutro, czy właściwie już dzisiaj, jest dzień wolny. Taki media day, czy dzień na odpoczynek i dla zawodników, i dla komentatorów to się na pewno przyda. No i przejdziemy sobie do podsumowania. A jeżeli ktoś w ogóle chce obejrzeć sobie najciekawsze akcje z tego turnieju, bo tutaj zobaczycie tylko kilka takich najważniejszych, a jeżeli ktoś sobie chce dłużej to wszystko rozwinąć, to możecie sobie wejść w aplikację wow kropka com, woah kropka com albo po prostu w, w linku w opisie macie coś takiego, zobac-, zobaczycie sobie takie rzeczy, jak ktoś ma ochotę, a my już przejdziemy do podsumowania po kolei wszystko, czyli tak, pierwszy mecz Mousesports kontra Cloud nine. Tu oczywiście mieliśmy spotkania drużyn, które miały bilans jeden dwa, trzy mecze bilans z bilansem jeden dwa, później trzy mecze z bilansem dwa jeden, a później trzy, trzy mecze wylosowane z bilansem dwa dwa. Pierwszy mecz drużyn z bilansem jeden trzy to właśnie Mousesports kontra Cloud nine. Mecz, który na pewno mógł się podobać, ale niestety Oscar i Chris J, te snajperki u nich nie funkcjonowały, no i tam Nothing i spółka dali sobie radę. To był zresztą mecz, ja sobie zaraz jeszcze zerknę, żeby sobie wszystko sprawdzić, to był mecz na trainie, no i tam pierwsza połówka dla Mousesports osiem do siedmiu wygrali po stronie C T, no ale to troszeczkę mała zaliczka, którą wykorzystało oczywiście Cloud nine, no i drużyna Nothinga po świetnej grze, przede wszystkim chyba Autimatica, który rozgrywał naprawdę dobry turniej. Tutaj udało się wygrać, dlatego Cloud nine awansowało dalej jakby z bilansem dwa dwa, no ale musieli wygrać jeszcze jedno spotkanie, żeby awansować do ćwierćfinałów, a Mousesports odpada. Później kolejny mecz bardzo ważny dla nas, dla Polaków, bo Penta Sports grała z ekipą Flipside, no i to na pewno bardzo takie na początku dobre spotkanie, ciekawe, em, interesujące, bo drużyna Innocenta wygrała pierwszą połówkę jedenaście cztery na trainie, po stronie C T wygrali pistoletówkę, było dwanaście do czterech i wydawało się, że nic ich nie zatrzyma, że jeszcze Penta będzie walczyła o awans na tym majorze, ale jednak Flipside zrobiło comeback, niestety się nie udało. Tutaj przede wszystkim przegraliśmy Forsa w rundzie numer dwa po stronie terrorystów dla Penty. Tam Waylander z pięć siedem ustrzelił Ace'a, chowając się za szpulą na zamkniętym bombsite na trainie oczywiście. No tam Waylander ustrzelił cztery fantastyczne fragi. Tam przede wszystkim polegał błąd na tym, że potupali zawodnicy na bombsite B na górze niechcący, usłyszeli, usłyszał to Waylander, zawołał kolegów do pomocy. No i w ten sposób przypilnowali bombsite'u B, a to była droga, rozpoczęcie właściwie drogi o comeback drużyny Flipside. Udało się wygrać spotkanie szesnaście do trzynastu.
Kilka takich niefortunnych rund, gdzie Electronic wygrał klacza jakiegoś magicznego, seria full auto i, i właściwie sami terroryści, się, sami zawodnicy terrorystów, czyli Penty się na to nadziali, że to było na pewno strasznie niefortunne spotkanie dla Penty, na pewno jest czego żałować, ale zebrała Penta doświadczenie i na pewno zagrają w kwalifikacjach do kolejnego majora, nie, nie będą się musieli przebijać, bo przypominam, że Penta to jest jedyna drużyna, która przeszła przez wszystkie szczeble eliminacji do majora w Krakowie, czyli przez e, kwalifikacje otwarte do minora, kwalifikacje zamknięte do minora, minora, kwalifikacje do majora, no i oczywiście tak się na majora dostali. Okej, Penty już oczywiście nie było z nami, Flipside walczyło dalej z bilansem dwa dwa. Później starcie dwóch legend, Natus Vincere kontra Fnatic, dwie drużyny, które no, na pewno zasłużyły się już na scenie C S G O na całym świecie. No i wiadomo było, że jedna z tych drużyn musi odpaść. Tutaj lepsze było Fnatic szesnaście dwanaście na mapie The Mirage i przede wszystkim trzeba pochwalić indywidualnie zawodników szwedzkiej drużyny, bo wygrywali tyle klaczów, tyle pojedynków jeden na jeden na Navi. Za bardzo chyba frywolnie sobie biegało po mapie. Simple, mimo że fragował, to wydawało się, że on gra trochę jak F P L, on sobie em, grał jak chciał i przez to wszystko to się kończy dla Navi fatalnie, odpadają z turnieju z bilansem jeden trzy, a Fnatic walczy dalej. Kolejny mecz to już mecz drużyn, które miały bilans dwa do jednego, czyli drużyna, która wygrywała, dostawała się do ćwierćfinału, drużyna, która przegrywała, jeszcze ma, miała jedną szansę, czyli mecz Astralis kontra G dwa, mecz na mapie The Inferno, no i tam Astralis kompletnie zdominowało, zdomino, zdominowało G dwa, także tam zupełnie bez żadnych szans Francuzi. Ja sobie też jeszcze zerknę dokładnie, tak to była mapa Inferno, dobrze pamiętam, dziesięć pięć wygrało połówkę terrorystów Astralis, później sześć do jednego po stronie C T dla Duńczyków, no i G dwa na kolanach, to jest drugi mecz już G dwa, który na tym turnieju przegrali sześć szesnaście, bo wcześniej z Gambit Gaming na mapie The Cache. Kolejny mecz dla nas, dla Polaków bardzo ważny, to Virtus Pro kontra North. No i tutaj Virtusi zaczęli bardzo dobrze, wygrywaliśmy wysoko, chyba nawet siedem do jednego, także tam Virtusom wszystko wychodziło właściwie w tym spotkaniu. Później jednak North, North się wzięło do roboty, nasi zaczęli przegrywać rundy. W końcu pierwsza połówka niezbyt udana dla nas tak naprawdę, chyba osiem do siedmiu było w tamtej połówce pierwszej na Mirażu, ale po stronie terrorystów walczyliśmy. Przy stanie czternaście trzynaście dla nas, kiedy prowadziliśmy, kiedy byliśmy o dwie rundy tylko od awansu do ćwierćfinału, niestety zajęliśmy bombsite A na Mirażu, no i dwukrotnie, dwie rundy z rzędu i dwukrotnie zawodnicy C T odbijali to w pięciu na pięciu i niestety dwukrotnie się udało. Świetnie grał Jarek Pasha ze snajperką, świetnie grał cały zespół, ale właśnie zabrakło tej kropki nad i, zabrakło tego wykończenia w końcówce. No i niestety Virtusi przegrali szesnaście do czternastu, mimo że było tak blisko. Także były łzy, był żal, oczywiście był smutek, ale Virtusi mieli wciąż jedną szansę, bo North awansowała, a Virtusi mieli bilans dwa dwa i mieli jeszcze jedną szansę. Kolejny mecz S K Gaming kontra Immortals, taki bratobójczy pojedynek brazylijski. No także było pewne, że jedna z brazylijskich, z brazylijskich ekip, ekip na pewno będzie w ćwierćfinale, no bo jedna drużyna musiała wygrać, druga musiała przegrać. Wygrało S K Gaming, bo nie umożliwili drużynie Immortals nagrania na dwóch snajperów King i Henny. Ta dwójka snajperów, kiedy się rozkręcali, to oni naprawdę wygrywali wiele rund, wiele rund dla Immortals. S K Gaming jednak wyłączyła tę drużynę i tutaj trzeba wspomnieć o Phelpsie, który rekord ustanowił na tym majorze indywidualnym występem. trzydzieści siedem fragów zdobył Phelps, a wszystko w dwadzieścia pięć rund, także rekord Coldziry pobity, wcześniej Coldzera trzydzieści pięć fragów w dwadzieścia sześć rund, no ale Phelps tutaj lepszy, trzydzieści siedem.
Także Felps zagrał fenomenalne spotkanie. Kolejny mecz, no właściwie kolejne trzy mecze, to są już mecze drużyn dwa dwa, to są dla mnie najciekawsze zawsze mecze, bo wiadomo wtedy, że jedna drużyna awansuje, a druga odpada. I to są najbardziej emocjonujące pojedynki. Najpierw Fnatic kontra G dwa, świetna połówka terrorystów dla Fnatic. Naprawdę zagrali rewelacyjny, rewelacyjną połówkę terrorystów. Tam po prostu gromili kompletnie Francuzów, niszczyli ich szeregi obronne. Słabo grał K N S, a przede wszystkim indywidualności Fnatic robiły robotę, także tam J W, Flusha, Olofmeister, zresztą cały zespół, słuchajcie, grał fantastycznie. No i Fnatic w pełni zasłużenie szesnaście dziesięć awansowali dalej. Kolejny mecz Virtus Pro kontra Cloud nine, mecz, którym stresowała się cała Polska, bo Virtusi wszystko albo nic, być albo nie być, czyli albo awans do ćwierćfinałów i występ przed publicznością w Tauron Arenie, no albo niestety odpadnięcie z turniejów, no i wtedy utrata tego statusu legend. Na szczęście Virtusom się udało, zagrali na trainie, wygrali pistoletówkę po stronie, po stronie terrorystów, później jednak kilka rund przegrali, był nawet wynik cztery do siedmiu. Wtedy jednak Virtusi się wzięli do roboty po stronie terrorystów. Świetnie znowu grał Jarek Pasha za W P, udało się uzyskać wynik osiem siedem, później wygrana pistoletówka po stronie C T, no i dalej dobra gra Virtus Pro, kiedy tam Cloud nine wygrało dwie rundy, ale na szczęście w tej końcówce nasi przycisnęli, mimo że mieliśmy nóż na gardle, bo cały czas brakowało pieniędzy, to nasi w tej końcówce byli lepsi, no i tam na samym koniec Neo i Taz wygrali pojedynek dwa na dwa ze Skadoodlem i Nothingiem, fenomenalne spotkanie, wiele takich bliskich rund, gdzie naprawdę mieliśmy cały czas nóż na gardle, ale Virtusi byli niezwykle zmotywowani i to widać było w tym meczu, udało się wygrać. Także Virtusi grają dalej, oni będą grali na North w sobotę, także tak to będzie wyglądało. Oczywiście ja was zapraszam już was z tego miejsca na stream od piątku, od godziny trzynastej, wtedy będzie pierwszy ćwierćfinał, jeszcze nie pamiętam jaki, ale to nieważne, wszystkiego się dowiecie na Facebooku w razie czego. I ostatni mecz Immortals kontra Flipside, no mecz, o którym dużo nie trzeba mówić. Flipside zostało rozgromione właściwie pięć do dziesięciu, przegrali pierwszą połówkę, połówkę terrorystów, co było i tak wynikiem niezłym, no ale później Immortals po stronie Tero szybko przejęło inicjatywę, wygrali pistoletówkę, później kolejne rundy, no i wynik szesnaście sześć w pełni oddaje dominację po stronie Immortals. Słabo zagrał bardzo World Edit, słabo zagrał jak zwykle Blade, który ten turniej no, raczej zalicza do nieudanych, bo tutaj się za, za dużo nie frago, nie, za dużo nie pofragował, mimo że to prowadzący to jednak też coś więcej powinien od siebie zrobić. Słabo zagrał Markelow, no i zabrakło tego wszystkiego, także to komplet wyników na dziś. A zatem już wszystko jest jasne, mamy komplet ćwierćfinałów, to będzie S K Gaming kontra Astralis, to będzie, to będzie Gambit Gaming kontra Fnatic, no i to będzie Virtus Pro kontra North i to będzie Immortals kontra Big. Takie ćwierćfinały będziemy oglądać na tym turnieju. Te ćwierćfinały już od piątku, od trzynastej. W sobotę kolejny ćwierćfinał, ten ostatni, dwa półfinały i w niedzielę finał i showmatch, w którym będę występował o godzinie piętnastej. Także zapraszam serdecznie. A na dzisiaj to wszystko. Ja wam dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia. Cześć.